Proszę Państwa, Dariusz Matuszewski, Towarzystwo Miłośników Ziemi Grodziskiej, prosił o głos. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, ostatnie dwadzieścia lat transformacji zaowocowało między innymi tym, że mamy sprywatyzowane około osiemdziesiąt procent sektora gospodarczego i ponad dziewięćdziesiąt procent sektora finansowego kraju. W ostatnim czasie pojawiły się również propozycje, które z uwagi na nadchodzące wybory no, zostały gdzieś tam wycofane, ale niemniej jednak krążą, o prywatyzacji lasów państwowych, powszechnej prywatyzacji służby zdrowia czy powszechnej prywatyzacji sektora energetycznego w naszym kraju. Chciałbym wiedzieć, jaki jest Państwa stosunek do tak szerokiej prywatyzacji?
Bardzo proszę. Kto z Państwa chciałby ustosunkować się do pytania kolegi?
Służba zdrowia i dzieci?
Czy, czy były lasy państwowe?
A, energetyka, energetyka.
Lasy państwowe.
Natomiast ja, jeżeli mogę, yy, jestem z tego zdania, że yy, to, co jest w prywatnych rękach, powinno i działa nawet, można powiedzieć, lepiej niż to, co jest w rękach państwa.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Yy, są dziedziny, które po prostu trudno uznać za dziedzinami, które należy prywatyzować. Prawda? <clears throat> Lasy państwowe, no dla mnie to jest kłopotliwe, żeby po prostu prywatyzować lasy państwowe, prawda? Bo, bowiem no to <clears throat> praktycznie, oczywiście dla tych, którzy znają się na lasy i tak dalej, no widzieliby możliwość, powiedzmy, wykorzystywania tych lasów w tym prawda? Ale yy, są, są pewne elementy, tak? Tak jak tutaj właśnie wspomniałem, lasy państwowe, które moim zdaniem powinny być w rękach państwa, tak? Ale y, są rzeczy, które można ze spokojem po prostu doprowadzić do komercjalizacji, prawda? Może nie na tyle prywatyzacji, jeżeli na przykład chodzi o służbę zdrowia, prawda? Ponieważ y, nie oszukujmy się, po prostu każdy z nas y, po prostu gdzieś musi na dzień dzisiejszy na służbę zdrowia wydawać, pomimo że płacimy składki, tak? Y, więc jeżeli będą ustalone, powiedzmy, ceny za po, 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 poszczególnych usług zdrowotnych i tak dalej, to będzie o wiele przejrzyste i transparentne niż na przykład w momencie, kiedy nie wiemy po prostu, ile ewentualnie trzeba po prostu zapłacić za usługi. W związku z tym, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, ja byłbym jak najbardziej za komercjalizacją, oczywiście na tyle przejrzyste, żeby nie było żadnych niedomówień, prawda? Czwarte to było, trzecie, przepraszam.
Energetyka.
Sektor energetyczny, gaz.
Energetyka.
Sektor energetyczny. Hmm. Sektor energetyczny oczywiście no, częściowo jest już w rękach prywatnych, prawda? Więc yy, to daje nam możliwość po prostu wyboru, prawda? O ile to jest taka szansa, prawda? Bo nieraz jest tak, że no, nie mamy możliwości wyboru, kto ma nam dostarczać energię, tak? A w momencie, kiedy będziemy mieli możliwość po prostu wyboru, która, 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 która firma po prostu energetyczna jest dla nas korzystniejsza, no to moim zdaniem po prostu to będzie na korzyść pań, obywateli, a nie na korzyść, powiedzmy, no, osoby, które na przykład to prowadzą. Oczywiście pod warunkiem, że nie będą oczywiście windowali ceny bez uzasadnienia i tym podobne, prawda? Więc lasy państwowe ja bym nie prywatyzował, prawda? Energetyka i służba zdrowia. Energetyka bym po prostu doprowadził oczywiście do takiej prywatyzacji, zresztą mamy do czynienia właśnie z taką prywatyzacją już, a służba zdrowia byłbym bardziej za taką komercjalizacją, prawda? Ale umożliwiające dostęp właśnie do e, tych usług na konkretnych zasadach, ustalone już ceny z góry, a nie na zasadach po prostu, no nie wiadomo ile zapłacę, tak?
Przepraszam bardzo, panie pośle, tylko w ramach energetyki.
A, jeszcze nie, jeszcze nie poseł.
Pytanie ekonomiczne.
Panie radny.
Czy ekonomicznym jest sprzedaż Enei Północ, która wnosi miliard, wnosiła miliard dwieście milionów zysków rocznie i ten zysk co roku rósł, zaplanowane ym, przez ministra Grada dwa i pół miliarda.
Tak.
Czy sprzedałby pan restaurację, która przynosi panu sto tysięcy rocznie z, i zysk co roku rośnie za dwieście tysięcy? Pytanie jest takie. W Niemczech linie energetyczne w większości są, w doskonałej większości, nie mówię o wytwarzaniu białej energii, są w rękach państwa. Drogi są w rękach państwa i przepraszam, że nawiążę jeszcze tylko do dróg. Płacimy w każdym litrze benzyny dziesięć groszy na budowę dróg. Dlaczego w takim razie państwo, zlecając budowę autostrad, czynicie je od razu prywatnymi? Skoro ja tankując powinienem co najmniej dostać talon na bezpłatny przejazd autostradą. Gdzie są te pieniądze?
Ja tylko tutaj do tych y, trzech zagadnień, mianowicie prywatyzacja lasów oczywiście nie. Służba zdrowia jest za tym, żeby też y, nie była sprywatyzowana, bo jednak jest wielu y, Polaków, którzy nie stać ich na to, żeby w komercyjnych szpitalach czy w komercyjnych przychodniach się leczyć. No i oczywiście energetyka y, też nie, żeby nie prywatyzować, bo jednak to, że można wybierać taką czy inną spółkę, nie jest to tak realne na, w małych miejscowościach, bo y, te środki, które się płaci za tak zwany przesył, jest do, dość wysoki w stosunku do energii, którą się na co dzień y, zużywa.